Za nami piąta edycja Śląskich Targów Książki. Ponad stu sześćdziesięciu lubianych i nagradzanych autorów, niezwykle bogata oferta książkowa przygotowana przez blisko stu siedemdziesięciu wystawców, spotkania i warsztaty na trzech scenach oraz liczne atrakcje dla dzieci. Ponad dwieście piętnaście wydarzeń oraz znakomita frekwencja, czterdzieści tysięcy odwiedzających. Rozpoczęły się Śląskie Targi Książki. Jaki będzie ich przebieg w tym roku? Co wyjątkowego nas czeka?
Czeka nas bardzo wiele atrakcji. Piąte Śląskie Targi Książki to blisko dwieście dziesięć wydarzeń, sto sześćdziesięciu autorów, blisko stu siedemdziesięciu wydawców. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Mnóstwo atrakcji dla dzieci, spotkania z Agnieszką Stelmaszyk, z Michałem Rusinkiem, warsztaty, możliwość wytworzenia papieru samodzielnego, plus wiele konkursów, możliwość wygrania książek, gier planszowych. Naprawdę dużo się dzieje, więc zapraszamy rodziny z dziećmi, bo to jest miło spędzony czas i też czas, kiedy można kupić fajne prezenty. No to już może bez dzieci, żeby nie podglądały, co pod choinką mogą znaleźć, ale naprawdę fajne miejsce, żeby rodzinnie spędzić weekend, ale też mnóstwo atrakcji dla dorosłych. Pierwsza Liga Polskich Kryminalistów, czyli autorów bardzo poczytnego w naszym kraju gatunku. Katarzyna Bonda, Wojciech Chmielarz, Ryszard Ćwirlej, Jakub Szamałek, mnóstwo, Grzegorz Kalinowski, wielu autorów bardzo różnych gatunków kryminałów. Myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. Roma Ligocka to już zupełnie inny gatunek literacki, Małgorzata Domagalik, profesor Bralczyk, Hanna Bakuła, wiele rozpoznawalnych, znanych osób i możliwość nie tylko zdobycia autografu, ale też wzięcia udziału w spotkaniu, no i poznania bliżej ulubionych autorów.
Jest z nami Aleksandra Łogusz oraz Maciej Margas, autorzy tego niezwykłego albumu Silesia on Air. Co w nim znajdziemy?
Silesia on Air to wyjątkowa kompilacja zdjęć lotniczych, które wykonywaliśmy z helikopterów przy otwartych drzwiach samolotów i dronów. Chcieliśmy pokazać piękno Śląska z lotu ptaka, po, przedstawić ten region w taki nieoczywisty sposób i przełamać wiele stereotypów na jego temat. Przez ostatnie pół roku lataliśmy nad całym Śląskiem oraz województwem śląskim, od Częstochowy po Opole, od Beskidów po aglomerację śląską, Katowice, Tychy, Rybnik, Bielsko-Biała. Stworzyliśmy wyjątkową wizytówkę Śląska.
Czyli śmiało możemy powiedzieć, że cały region jest oblatany. Maciej, powiedz nam, jak wygląda realizacja tego zadania, bo to na pewno nie było łatwe.
No przede wszystkim musieliśmy się dobrze przygotować, wypisać sobie miejsca, poszukać te miejsca, które powinniśmy pokazać. Zrobiliśmy sobie mapę, gdzie zaznaczaliśmy po prostu punkty na Górnym Śląsku, które po kolei odhaczaliśmy. No i też chcieliśmy opowiedzieć historię o tym, jak Górny Śląsk się zmienił, jaki jest nowoczesny. No i z biegiem czasu wykonywaliśmy kolejne zdjęcia lotnicze. Ten region z lotu ptaka nie jest taki duży, ponieważ w kilka godzin można oblecieć cały dookoła. Natomiast no, my robiliśmy zdjęcia o różnych porach roku, o różnych porach dnia, żeby te zdjęcia były też jak najbardziej różnorodne. No i wynikiem tego jest nasz album Silesia on Air.
Jak mogliśmy usłyszeć, piąta edycja Śląskich Targów Książki okazała się wyjątkowo udana.